Dobry wieczór Państwu, Łazienkowska 3, 26 dzień sierpnia 2021 roku i będziemy dzisiaj znać odpowiedź na ostatnie pytanie. Gdzie zagra Legia Warszawa? Czy mistrzowie Polski będą reprezentować polski futbol klubowy w Lidze Konferencji, czy też uda się awansować do rozgrywek grupowych Ligi Europy? To jest ósmy mecz eliminacyjny mistrzów Polski, 6 spotkań w kwalifikacjach Champions League i dzisiaj rewanż ze Slavią Praga po tym 2-2 osiągniętym w stolicy Czech. Legia wysoko, Legia agresywnie. Tutaj stara się uprzykrzyć życie Slavii. Kolarz.
Ale bardzo dobre podejście w tej chwili.
Zima.
Zobaczymy, czy tutaj w środkowej strefie boiska Legia odbierze tą piłkę. Czerwona kartka!
Czerwona, czerwona! Nie mógł się ten mecz lepiej zacząć dla mistrzów Polski. Już od trzeciej minuty drużyna mistrzów Czech będzie grać osłabiona. Oj, widzimy tutaj zagranie reprezentanta Czech, piłkarza, którego przecież znamy z Mistrzostw Europy.
Nie, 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 to jest prezent, to nie jest czerwona kartka.
Holesz.
Nie, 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 nie. Dla mnie to nie jest czerwona, oczywiście to jest prezent dla Legii.
Zaczęła Legia. Luquinhas zdążył przed rywalem, szansa, nie ma bramki!
Ale dzięki szybkości Luquinhasa mogła Legia mieć w tej chwili, no miała sytuację, ale mogła mieć jeszcze lepszą. Nie wiem, czy tutaj o mały włos, gdyby jeszcze Luquinhas wykorzystał, to mógł być rzut karny.
My też wiemy, kto to boisko opuścił, kto skończył ten mecz czerwoną kartką, chociaż uwaga, Tec! Boruc! Artur Boruc po raz pierwszy w tym meczu!
Ależ sytuacja przeciwnika, no wydawało się, że już Legia może złapać tą przewagę, że tutaj no może dominować i stałaby się naprawdę, no nie wiem, czy tragedia.
Hołownia. Teraz dobre, teraz zagranie i co? I nie ma bramki. W ostatniej chwili tutaj zdołał jednak zablokować ten strzał Mladenovicia, gracz Slavii. Po pierwsze ustawienie, po drugie decyzja o konstrukcji akcji, ale uwaga, Mladenović! Jaka decyzja sędziego! Był blisko, naprawdę blisko całej sytuacji arbiter z Portugalii Artur Dias. Jeszcze Luquinhas. Jeszcze nie koniec akcji. Jędrzejczyk, nie ma czasu na powtórkę. Jędrzejczyk i broni Kolarz.
Brawa, brawa, najlepszy fragment Legii, ta minuta. Ślisz przesuwa na lewo i na prawo i próbuje obiegać tę stronę, natomiast on na pewno, zobaczmy, Mladenović, kolejny raz.
Mladenović.
Jeszcze raz Slisz. Na Jędrzejczyka spalony, szkoda, bo to naprawdę była piękna próba, kapitalny pomysł Slisza.
Ale to było świetne zagranie. Zobaczmy, czy to był ewidentny spalony, bo w pewnym momencie widzieliśmy, cała linia obrony stanęła. No tak, ewidentny spalony.
Stanciu na prawą stronę, jeszcze raz Bach, Tecl. W ostatniej chwili tutaj najpierw gracze Legii z pola, a potem na rzut rożny Boruc.
Są bardzo złe momenty Legii.
Bo to jest jednak, nie trafisz, to albo kartka, albo po prostu brakuje zawodnika już do powrotu. A teraz stały fragment, uwaga, Ekpaj! Ależ gol. Ależ gol dla mistrzów Czech. To jest któryś błąd Legii Warszawa. Po pierwsze, no kompletnie niepotrzebne zachowanie Mladenovicia w bocznym sektorze. Kartka, stały fragment gry dla rywala, a potem już po raz kolejny problemy tutaj z właściwym ustawieniem się do krycia. Nikt nie wyskakuje do zawodnika, ale też jak zobaczymy reakcję Josue, on w pewnym momencie się zatrzymuje.
Gdzie Legia niby ten pressing robi, ale nie jest to taki pressing, który by zagrażał Slavii.
Hołownia, teraz błąd Hołowni, Tecl, Boruc!
Ojeju, ojeju.
Boruc jeszcze trzyma Legię w tym meczu. Fatalny błąd Hołowni. Natomiast są mistrzowie Czech jednak na dworze króla Artura i on tutaj widzimy po raz drugi fenomenalnie interweniuje.
To szczęście, które Legii dzisiaj... które Legia dzisiaj ma, bo tak trzeba powiedzieć, ten mecz już mógł być zamknięty, skończony, a tutaj to jest tylko jedna bramka tego, żeby była dogrywka, żeby jeszcze Legia wróciła do gry. No czekamy, że to może się za chwilę stać, ten gol, może się uda.
Teraz Lopez na polu karnym, Pekhart, Luquinhas i szansa! Gol, gol, gol! Jest 1-1!
<laughs>
Emreli! Emreli tutaj powoduje euforię przy Łazienkowskiej. Mamy remis w 59 minucie, ależ ta piłka była dobrze zagrana, idealnie podcięta i potem jednak ta liczba piłkarzy Legii w polu karnym, to zaabsorbowanie defensywy, gdzieś ten podział uwagi między kilku zawodników Legii. On był tutaj, myślę, kluczowy. Wieteska. Slisz.
Ależ dobra piłka, świetne wejście Lopeza, to powinien być gol.
Mladenović. Ależ gol!
Gol! Gol!
Jest bramka!
Jest!
Czy tam dotykał piłki Emreli, bo on tutaj ruszył w kierunku kibiców. 2-1 dla Legii w 70. minucie. Co tutaj się wydarzyło?
Nieprawdopodobny przeciwnik stanął. Wydaje mi się, że jakby odcięli prąd piłkarzom Slavii. Oni naprawdę te 2-3 minuty to już nie było takiego wyjścia do kontrataku. To było czekanie.
Lingr. On jest w narożniku. Ale szansa teraz drużyny Slavii pudłuje z najbliższej odległości Nigeryjczyk Olayinka.
Ależ duże szczęście.
Stadion chce pomóc, dośrodkowanie, Wieteska wybija, pusta bramka Slavii, koniec, koniec, koniec! Mistrzowie Polski zagrają w fazie grupowej Ligi Europy. Pamiętamy, to po raz ostatni wydarzyło się w sezonie 2015-2016. Rok później Champions League, wtedy potem z trzeciego miejsca awans do Ligi Europy, dwumecz z Ajaxem Amsterdam, a teraz jednak Liga Europy, nie przez ścieżkę mistrzowską, przez eliminację, ale to jest dzisiaj wielki wyczyn. To był pokaz, jak przez mądrość trenera, jak przez ambicje, charakter można tutaj zneutralizować większą jakość rywala.